Dzień dobry, witajcie kochane strzelce. Z tej strony Kamila. Robimy rozkład na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dla Was, dla wszystkich, którzy tutaj szukają dla siebie informacji, kochane strzelce słoneczne, zachęcam, byście obejrzeli sobie jeszcze filmy, e, dla Waszego ascendentu, dla księżyca, stworzyli sobie całą taką kompozycję na ten miesiąc. Szczególnie zachęcam, żebyście popatrzyli, e, na ten film, e, dla tego znaku, w którym macie Marsa. Ponieważ Mars siódmego stycznia, czyli no, na początku, już od razu w zasadzie, wchodzi do znaku byka i to zmienia dynamikę waszych działań i może coś się podziać, więc obejrzyjcie, popatrzcie. Ja zawsze zachęcam, żeby tak rozpatrywać Słońce, ascendent, Księżyc, Mars, Wenus w takim połączeniu z archetypem danej planety, z tym, za co ona odpowiada w naszym horoskopie. Mars może odpowiadać za, za ekspansję, za działanie, za sprawczość, za męską energię w nas, za wojnę. <laughs> Tak, no bo jednak to był Bóg wojny. Więc zachęcam, byście sobie to obejrzeli, kochani, i też bardzo Was proszę, jeśli ten kanał w ogóle, to co ja robię i film Wam się podoba, jest przydatny i miło spędziliście czas, no to zostawcie łapkę w górę, zostawcie w komentarz. Ja robię to dla ludzi, oczywiście nie dla siebie, dla siebie to bym mogła nie nagrywać. Robię to dla tych ludzi, którzy na przykład nie mogą w tym miesiącu sobie pozwolić na horoskop osobisty, albo nie chcą po prostu, bo tak też można i da się żyć bez, bez tarota, oczywiście. No ale robię to dla ludzi i chciałabym, żeby to do nich docierało, a algorytm YouTube'a jest bezlitosny. I jeśli nie ma reakcji widzów, jeśli nie ma tych łapek, komentarzy i jakichś udostępnień, no to wtedy YouTube nie proponuje nowym widzom. No i jeśli oglądacie, a nie subskrybujecie, to także bardzo Was zachęcam, żebyście subskrybowali. Fajnie jest, kiedy energia równomiernie płynie. Jak się coś bierze, to fajnie jest też oddać. Zastanawiam się, dlaczego wiele osób mm, ogląda e, filmy, ale nie subskrybuje kanałów. No przecież to nic nie kosztuje, prawda? Rozumiem tych, którzy faktycznie nie mają konta na YouTubie. No wtedy warto jest też założyć, prawda? Jeśli ma się ochotę. Bo to też daje pewne benefity i ułatwia po prostu korzystanie z tej platformy. Dobra, ja już nie gadam, tasuję karty i popatrzymy najpierw na tygodnie. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty tydzień stycznia. Później rozkład na miesiąc, a później cytat, inspiracja, taka, taka zajawka na ten miesiąc. Zdanie, nad, nad którym może warto by było się pochylić, przemyśleć na ten miesiąc. Dobra. Kochani, strzelec dwa tysiące dwudziesty pierwszy, miesiąc styczeń, początek tego kalendarzowego roku.
Pierwszy tydzień. Królowa Kielichów. Jakaś ważna osoba z podznaku, e, na przykład e, skorpiona, e, ryb czy raka w waszym życiu zaznacza się. To także może być jakaś sprawa związana z waszą matką albo kobietą, która się wami opiekowała. To może być też babcia. Relacje z żoną, jeśli macie żony, <laughs> albo z jakąś bardzo istotną przyjaciółką. Myślę, że to by była starsza osoba od was w tym układzie. Królowa Kielichów mówi o takim zanurzeniu się w swoich emocjach, łagodności i opiece. To jest bardzo opiekuńcza energia. Zachęcam do tego, byście opiekowali się sobą, swoimi emocjami, zadbali o siebie, zadbali o komfort emocjonalny, jeśli jesteście w jakichś sytuacjach niezdrowych, które no po prostu was krzywdzą i sprawiają, że źle się czujecie, no to ta karta bardzo, bardzo zachęca, by w pierwszym tygodniu zadbać o relacje z kobietami ważnymi, o, o siebie, o swoje sprawy też kobiece, no i taki komfort psychiczny. Drugi, drugi tydzień. Jeśli jesteście matkami, to także. W drugim tygodniu pokazuje się król denarów. No i ta postać jest bardzo odpowiedzialna, bardzo stonowana, stanowcza także. Może pojawić się jakiś mężczyzna oferujący wam pracę, ofiarowujący wam jakieś dobra materialne. To może być wzmocnienie sytuacji zawodowej, awans, podwyżka, umocnienie, taka pewność, że tak przedłużamy umowę. To może być też duży wydatek finansowy w drugim tygodniu. Doradza się bardzo mądre dysponowanie pieniędzmi i przemyślenie wszystkich wydatków w drugim tygodniu stycznia. W trzecim tygodniu. Umiarkowanie. To jest wasza karta. To jest karta łączenia aktywności i pasywności, męskiego i żeńskiego, ognia i wody, pozornie elementów nie łączących się, ale takich uzupełniających się. Umiarkowanie to jest też wskazanie na to, by zadbać o swoje zdrowie w trzecim tygodniu stycznia, by mieć cierpliwość, łagodność w sobie. Ta karta mówi, że coś jeszcze musi się przegryźć, coś musi, z jakimś człowiekiem trzeba się dotrzeć, bo także jakiś mężczyzna z trygonu ziemskiego może pojawić się w waszym życiu, jeśli jesteście wolne. Albo to może być też nowa praca, coś nowego po prostu. I w trzecim tygodniu karty zachęcają, by dać kredyt zaufania czemuś, poczekać, jak się coś rozwinie. Sytuacja będzie się rozwijała, bądźcie cierpliwi, bądźcie łagodni, dbajcie o zdrowie. I paź denarów w czwartym tygodniu. No i tutaj coś nowego może podziać się w pracy. Powiem jeszcze tak, że mamy tutaj jakąś sytuację z dzieckiem w, tej całej, w całym tym układzie dla związków, w których są dzieci w wieku szkolnym. No w zasadzie do, do pełnoletności możemy powiedzieć, że tutaj są te dzieci. No to karty radzą, żeby przyjrzeć się temu. Dużo rzeczy mi przyszło do głowy. Pierwsze to tak, pierwsze to jest, czy dziecko powinno kontynuować coś. Albo czy kontynuuje coś. Popatrzeć, czy coś, co robi bardzo długi czas, wiele czasu czemuś poświęca, nie obciąża jego zdrowia, czegokolwiek, oczu, pleców, nóg, kręgosłupa, jakoś tak czuję. Te karty też mówią, że jeśli zaczynacie nową pracę albo coś związanego właśnie ze szkołą, szkoleniem, nowe obowiązki w pracy, no to musicie być cierpliwi i uczyć się i być bardzo dokładni w tym, co robicie. Dokładność w pracy jest bardzo ważna. Nie róbcie niczego rozkojarzeni, bo możecie ponieść straty finansowe i później sami musieć za to płacić. Coś w pracy takiego by było. No i też przyjrzeć się kwestii nauki waszego dziecka. To jest znowu jakieś nowe zadania w pracy, nowe propozycje, nowe okazje przy pracy. Jeśli ktoś Wam zaproponuje jakieś szkolenia, czy to na żywo, czy online, karty mówią bierzcie, działajcie w tym aspekcie. Dobra, jakoś tak pracowicie i edukacyjnie u Was w tym miesiącu. Styczeń dla Was to jest sąd, bardzo duża zmiana. Bardzo duża. Jakaś okazja, drzwi się otwierają, jakaś furtka się przed Wami otwiera, zmartwychwstajecie. No bo to jest karta zmartwychwstania, pójścia do przodu w jakimś aspekcie od życia. To także wiąże się z wybaczeniem, ale też jakby wprowadzeniem nowego porządku, tak żeby naprawić jakąś sytuację tak ostatecznie. To mogą być radykalne decyzje. To jest także karta karmy rodowej, więc przyjrzyjcie się temu, co się dzieje w rodzinie i jak można działać na rzecz poprawy mm, tych karmicznych wzorców i programów. Wy, Królowa Mieczy. No to znowu pokazuje mi się tak, postać przede wszystkim, która y, powinna inwestować w siebie, w swoją wiedzę, w swoje umiejętności, kwalifikacje, ale także jakby wzmacniać swoją pozycję w jakiejś grupie, tak żeby traktowano ją jako specjalistkę, traktowano ją poważniej niż jest teraz mm, traktowana. Może Wam to przeszkadzać, że ktoś traktuje Was niepoważnie. Myślę, że albo dajecie komuś ultimatum też w tym miesiącu, tak to wygląda, albo Wy dostajecie ultimatum, albo Wy komuś to dajecie. Myślę, że u niektórych osób to naprawdę może być kwestia grubego postawienia warunków waszym dzieciom. Ja powtarzam to w wielu czytaniach, bo teraz skończyły się chyba, skończył się semestr, prawda?
Więc kochani, jeśli wasze dzieci mają słabe wyniki, bądźcie dla nich wyrozumiali, spróbujcie jakoś znaleźć sposób. To nie dzieci wina, że tak wyglądała ta nauka przez, przez ten pierwszy semestr. No jest strasznie, więc bądźcie wyrozumiali, bądźcie łagodni. Oczywiście egzekwujcie to wszystko, ale no bez tyranii. Co wam pomaga? Paź kielichów wam pomaga, czyli ta łagodność, nawiązanie relacji z dzieckiem, bycie łagodnym wobec siebie, zachęta, danie sobie szansy na zrobienie czegoś nowego. Co wam może przeszkadzać? Pustelnik, zamykanie się w sobie, bardzo krytyczne podejście do samego siebie. Nie bądźcie przesadnie krytyczni dla kogoś albo dla siebie. Nie zamykajcie się w sobie, dążcie do porozumienia z drugim człowiekiem, do wyjaśnienia sobie jakiejś sytuacji. Bądźcie wyrozumiali. Jakaś postać, postać z znaku panna może wam przeszkadzać albo nieprofesjonalny terapeuta, lekarz. Co jest największym wyzwaniem dla was? Król mieczy. Ostrość. Ostrość waszych sądów. Możecie być zbyt... Wiecie, jak jest taki urzędas, formalista, co się trzyma, albo taka osoba będzie dla was wyzwaniem i te karty mówią, że musisz pokazać się jako równy tej osobie, nie wejść w pozycję uległą, taką podległą tej osobie, bo wtedy um, ktoś cię przy, przeczołga po prostu. E, więc nie bądź naiwny, bądź oczywiście serdeczny w tym paziu kielichów, no ale um, nie wchodź w pozycję uległą. Pokaż, że ty też znasz się na temacie, że nie jesteś w czymś zielony. Jakiś mężczyzna z trygonu powietrznego może być dla was wyzwaniem, to także jest znowu ten lekarz, prawnik, specjalista, terapeuta, ktoś, kto nie ma odpowiednich kwalifikacji. Może wy nie macie odpowiednich, wystarczających kwalifikacji, albo nie podkreślacie ich, albo spotykacie się z kimś, kto nie ma y, odpowiednich kwalifikacji dla was w tym momencie. Jakby on nie może wam pomóc, ten specjalista. Czy to jest lekarz, terapeuta, czy to jest prawnik, czy mm, fizjoterapeuta, czy kurde, nie wiem, ktokolwiek, ale ta osoba nie, nie pomoże wam po prostu. Odpowiedź na to, as kielichów, spróbować coś nowego, nowa metoda, yy, nowe sposoby, łagodność, yy, otwartość, nie takie zamykanie się w sobie, ale właśnie otwartość na kogoś, łagodność właśnie dotycząca dziecka. Może być jeszcze jakiś korepetytor albo nauczyciel i w tym, w tej osobie jest problem, nie w waszym dziecku, bo macie być po stronie waszego dziecka, broniąc go w Królowej Mieczy. A jakiś autorytet, niby autorytet, nie wywiązuje się z obowiązków. Bierzcie to pod uwagę.
Karty zachęcają, by być otwartym, łagodnym, serdecznym, otwarcie mówić o swoich emocjach, też o trudnościach jakichś. Ta karta też zachęca do wybaczenia. Co Wam pomaga? Pomaga Wam to, że to jest Wasza największa siła, że już nie dacie rady dłużej czegoś ciągnąć, czegoś robić. Macie dość i ten moment takiego przechyłu, on Wam, myślę, pomoże wyjść z jakiejś ograniczającej sytuacji. dziesięć buław to też jest doprowadzenie sprawy do końca, nie zamiecienie jej pod dywan, tylko po prostu zajęcie się wszystkim, nawet tymi nieprzyjemnymi aspektami jakiejś sytuacji. Wzięcie wszystkiego na klatę i nie, nie pomijanie, nie zamiatanie pod dywan, albo na przykład nie wypada z kimś takim dyskutować, albo później dziecko będzie miało na przykład przerąbane. Nie, ta karta mówi nie, o wszystkim mówimy, o wszystkim. Tutaj nawet może być, może dojść do tego, że dziecko będzie przeniesione do innej szkoły, albo ktoś zostanie zwolniony, albo tutaj rozliczacie się z czyjąś niekompetencją, albo z własną niekompetencją. W co to kierować? W czwórkę mieczy trzeba uzdrowić sytuację, nazwać rzeczy po imieniu, problemy, pogodzić się z tym, wyjaśnić sytuację. Potrzebujecie kogoś, kto wam pomoże wyjść z czegoś, a możliwe, że długo chodzicie do jakiegoś specjalisty, który wam w ogóle nie pomaga, który y, zawodzi was i nie, i jakby ta kuracja jakby już powinna się skończyć. W cudzysłowie kuracja, bo to mogą być różne rzeczy, prawda? Ale jakby to się nie dzieje, więc as kielichów, coś nowego, paź kielichów, coś nowego, ktoś nowy. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo? osiem denarów, więc mamy tu pracę. Jeśli szukacie pracy, prawdopodobnie ją dostaniecie. Nie zaniżajcie swoich kompetencji. Bądźcie otwarci i tak skupcie się na tym, żeby zareklamować siebie. Głównie wasze kompetencje, kwalifikacje będą za wami mówiły. osiem denarów to także jest jakaś powtarzalność, powtarzalność jakiejś sytuacji, systematyczność, więc trzeba będzie podszkolić się w czymś, poduczyć i sprawić, żeby zapytani o coś, żebyście byli w stanie na to odpowiedzieć. No, to podniesienie kwalifikacji jest bardzo pomocne. Też praca nad czymś. No dobra, zobaczymy później. Co Was może zaskoczyć w takim pozytywnym sensie? sześć denarów. Wyrównanie finansowe, jeśli ostatnio mieliście mniej, będziecie mieli więcej. Ktoś może zwrócić dług, dług może zostać umorzony. sześć denarów mówi o tym, że mm, Wyrówna się energia, wyrównają się szale. Myślę, że nawet niektóre osoby mogą na tym, że tak powiem, stracić, na przykład materialnie, ale generalnie karma się wyrównuje w tym, w tej karcie tego sądu, więc wszystko jest dobrze. Co robić w tym czasie? Trzy, czyli cesarzowa. Kochani, zadbajcie o swoje zdrowie, zadbajcie o swoje ciało, nie przemęczajcie się. Karty też mówią, żeby nie dźwigać. Wtedy lepiej się poczujecie, żebyście nie dźwigali czegoś i ograniczyli jakieś takie przeciążające działanie. No nie wiem, jak boli was noga, no to może na chwilę ograniczyć chodzenie, czy tam skakanie, czy zmienić buty, czy coś takiego, jakby zadbać o, o to ciało. Ale cesarzowa też mówi, żeby zadbać o swoją pracę, o swoje kompetencje, o swoje dziecko też zadbać. Naprawdę możecie źle oceniać sytuację związaną z dzieckiem. Naprawdę jakiś niby autorytet, pseudoautorytet może utrudniać ym, czy integrację w grupie, czy po prostu naukę, y, źle oceniać jego pracę, y, czy... No, rozumiecie, o co chodzi. Cesarzowa mówi o to, żeby zadbać y, o tym, żeby zadbać o to, co jest w waszym posiadaniu. No i to wiadomo, wszystko. No, pokazuje się nam dziecko. Pokazuje się wam wasza wiedza, kompetencja, to cały ten czas, który wy włożyliście w naukę, a ktoś bagatelizuje to, nie docenia tego, ale wy też sami nie potraficie tego pokazać odpowiednio, jakby poważnie. Więc podchodźcie do tego wszystkiego, co potraficie, do samych siebie, no z należytym szacunkiem dla całej pracy, którą wykonaliście. Relacja z waszą matką też może być tutaj bardzo poważna, ale to jest jakby oczyszczenie sytuacji. No i czego nie robić? Osiem buław. Znowu te jakby chodzenie, przemieszczanie się, takie bycie w ciągłym ruchu. Te karty zachęcają do takiej raczej spokoju, spokojniejszej energii. Uważać na komunikację, uważać na to, w jaki sposób mówicie. Nie bądźcie zbyt ostrzy w Królowej Mieczy. Nie powiedzcie o jedno słowo za dużo. Oczywiście nie chowajcie czegoś tam w sobie, ale no, unikajcie sytuacji, w której będziecie kierowali się plotką, w której powiecie za dużo, niesłusznie kogoś oskarżycie na przykład. Uwaga na to, na, na przesyłanie informacji mailowe, es em esowe, możecie się pomylić. Bądźcie bardzo uważni w tej kwestii. Bardzo pilnie patrzcie na to, do kogo piszecie, komu wysyłacie, czy nie ma tam jakichś błędów. Szczególnie jeśli chodzi o jakieś pisma, o jakieś wnioski, bo będziecie musieli to powtarzać. Ogólna rada na ten czas? Wieża. Wieża mówi o tym, żeby burzyć to, co nie działa. Żeby nie bać się tego zburzyć, bo wam pomaga dziesięć buław, czyli jakby Ruszamy to, co jest niewłaściwe, nie boimy się tego dotknąć, nie zamiatamy tego pod dywan, rozwalamy to, co jest zbyt ciężkie, co nie działa, co źle działa. Co, tak, co to takiego jest? Dziewięć buław. To jest takie, taka sytuacja, w której wy dokładnie wiecie, ale myślicie, że trzeba to wytrzymać, że trzeba to znieść, albo że ja dam radę, ale wam to bardzo nie pasuje. Rycerz denarów i to długo trwa. I wiąże się z tym, że zawsze tak było, zawsze tak będzie, tego się nie zmienia, tego się nie kwestionuje. Paź denarów, król buław, paź buław. Widzicie, królowie, królowe i paziowie, więc dużo jest tutaj kwestii związanych z osobami młodszymi i starszymi i tym, jak starszy traktuje młodszego, jak łatwo jest e, wykorzystać kogoś, jak łatwo jest e, zaniżyć wartość czyjejś pracy, jak sami zaniżamy tą swoją wartość. Jak często niesprawiedliwie są traktowane osoby młodsze, mimo że mają świeże spojrzenie, to i tak są dyskryminowane. Jakoś tak to bardzo czuję. Jaka jest tutaj dla Was, jaki jest cytacik? Jaki to jest cytacik? No nie wiem, chyba to wezmę. Tak się rzuca pod rękę. Co to jest? Miłość jest pragnieniem, aby komuś coś dawać, a nie otrzymywać. Hmm? Popatrzcie na te swoje relacje, na to, jak się czujecie w różnych układach. Hmm. Jest tutaj dużo zakochania. Tu jest nowa miłość dla niektórych osób. Jest nowe otwarcie, ale jakby trzeba zburzyć coś stałego. To mogą być różne, różne rzeczy. Możecie być nawet w związku z osobą, która bardzo, bardzo zaniża waszą wartość, chcecie się rozstać, ale może ze względu na dzieci, jakoś tłumaczycie się tymi dziećmi i tak dalej. Albo sytuacją. No, karty mówią, żeby się uczyć, żeby podnosić swoje kwalifikacje, spróbować czegoś nowego, rozwijać się intelektualnie, otworzyć się na nowe osoby w waszym życiu. Może też trochę oderwać się od rodziny, może jesteście bardzo skupieni na swojej rodzinie i nie rozwija to was. Pozdrawiam was serdecznie, życzę wszystkiego dobrego. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa.